Siemano moi mili, z tej strony Maras. Witam was w kolejnym odcinku. Niestety ciężko by ciężko, ale Paul nie żyje. Został zabity podczas szukania zapasów, szkoda. Bardzo mi to utrudni teraz w ogóle życie. Kwerta, ty jesteś bardzo głodna. Paweł, nie mogę przestać myśleć o jego śmierci. Czy można było coś zrobić, żeby temu zapobiec? Można było. <coughs> Bruno. Paweł został zamordowany wczoraj w nocy. Cieszę się, że to nie byłem ja. Trzeba mieć oczy dookoła głowy. A co... Powie, kolejna bezsensowna śmierć. Życie ludzkie straciło wartość. Świat o nas zapomniał. Marko, słuchaj, ty idź po leki. Ty idź mi tutaj przesłuchaj radia. Zjedz sobie coś jeszcze. Nasi słuchacze zgłaszają, że wojsko dopuszcza się aktów przemocy na cywilach. Rzecznik armii zaprzecza tym doniesieniom. Non-standard. Z powodu ciężkich strat wojsko wycofało się na poprzednie pozycje, kontynuując strategię unikania bezpośredniego konfliktu. Mieszkańcy znowu będą mogli przemieszczać się po mieście. Okej, będzie znacznie chłodniej. Okej, dobra. Szkoda, że ekipa nie żyje. Dobra, słuchaj, Bruno, do góry. Super decha się wypaliła. Spróbuj zrobić żarcie dla siebie i dla Kwerty. I lecimy do rozpierdolonej willi. Okej, ty Marko, zrób sobie piłę. Będziemy tego potrzebować. Fuck, nie mogę zrobić piły. Zajebiście. Kwerta tutaj. Marko niech się położy. Fuh. Nie wiem, czy iść do tej szkoły i zabrać resztę rzeczy od naszego przyjaciela. Okej, mamy noc. Tak, i właśnie, teraz się akurat wycofali, jak mogłem zebrać cokolwiek. Dobra, to szukajmy zapasu, bierzemy bliska standard, to jest tylko nasz kochany łom. Możemy sobie nóż wziąć tylko do obrony. Powiem wam, że nie było lekko.
Okej, powiedzcie, że będą tu jakieś nowe klamoty. I nowi przeciwnicy. Ten jest ranny nadal. Za pajac. Własność prywatna, gdzie to jest napisane? Fuck! Fuck, nie! Super, Marko jeszcze teraz spadł.